Cześć, z tej strony Piotrek. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie jeden z ostatnich procesorów z mojej kolekcji na Socket 775, mianowicie Core 2 Duo E6300. Zapraszam do oglądania. Core 2 Duo E6300 był jednym z pierwszych procesorów tego typu, co zadebiutował na rynku. Oczywiście Intel wcześniej miał już procesory dwurdzeniowe, którymi były Pentium D. Sprawdzimy sobie, jak ten procesor spisze się w Cinebench R10 oraz jaką ma wydajność w grach. Jako bazę testową wykorzystamy komputer, który złożyłem w epizodzie drugim. Bardziej znany jest z tego, że korzystałem z tego peceta do testowania kart graficznych pod Windowsa XP. Teraz posłuży nam do testowania procesorów. Pełna specyfikacja wspomnianej bazy testowej właśnie wyświetla się Wam na ekranach. Logiczne jest to, że nie ma podanego procesora, gdyż ten będzie się zmieniał wraz z testami. Core 2 Duo E6300 zadebiutował na rynku w lipcu w 2006 roku na Socket 775. Procesor ten posiada dwa rdzenie, dwa wątki, taktowanie na poziomie 1,86 GHz, 2 MB pamięci podręcznej poziomu drugiego, TDP 65 W, a proces technologiczny to 65 nanometrów. Procesor pod pełnym obciążeniem osiąga 70 stopni Celsjusza. Czas na test procesora w Cinebench R10. Na początek test wielu rdzeni. Wynik to 3519 punktów. Ponownie Cinebench R10, tym razem test jednego rdzenia. Wynik to 1878 punktów. Czas na test w grach. Na początek Far Cry 2. Rozdzielczość 1024 x 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 34 do 81 ze średnią 64 klatek na sekundę. Kolejny na liście jest pierwszy Wiedźmin. Rozdzielczość 1024 x 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 48 do 82 ze średnią 62 klatek na sekundę.
Następny jest pierwszy Crysis. Rozdzielczość 1024 na 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 12 do 116 ze średnią 105 klatek na sekundę. Pora na GTA San Andreas. Rozdzielczość 1024 na 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 49 do 79 ze średnią 59 klatek na sekundę. Teraz Gothic 3. Rozdzielczość 1024 na 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 10 do 45 ze średnią 30 klatek na sekundę. I na koniec Doom 3. Rozdzielczość 1024 na 768, detale niskie. Klatki w przedziale od 57 do 61 ze średnią 60 klatek na sekundę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przejdźmy zatem do krótkiego podsumowania. Mimo że E6300 jest jednym z pierwszych procesorów Core 2 Duo, daje radę w retro grach. Spisuje się lepiej niż Celeron Dual Core E1200 czy Pentium Dual Core E2140. Swoją drogą myślę też nad testem Core 2 Quad Q6600, żeby zestawić go z Core 2 Duo E8400. Dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o pozostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie także w dzwoneczek, aby żaden film Was nie ominął. Zapraszam też do sekcji komentarzy oraz na mój fanpage na Facebooku, konto na Instagramie, na TikToka oraz na serwer Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Zapraszam też na streamy, które odbywają się w piątki lub w soboty. Pozdrawiam Was ciepło, do następnego razu, cześć!